Tak?
Tamten.
Tamten?
No.
A strażnik?
Strażnik miał mało, bo strażnik miał tylko 0,10, 0,21.
Aha, no zobacz. Pozytyw, negatyw. To jest silna wibracja. I ten w prawym uchu mi tu świdruje. Kolor wibracji pokaż. Rysiek, rosną kurki w lasach. W radiu mówili, kaszebę. Kolor wibracji.
Nie znalazłem.
No bo one w radiu rosną.
Zeta. Z. Takie Z w cudzysłowie, to jest zeta ten. Greckie. O, będzie się modlił do niego?